Witam Was dzisiaj z Orłowa. Przepiękny poranek. Po wczorajszym dniu, słuchajcie, który był naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, bardzo owocny. Spędziłem go w okolicach Wejherowa i w samym Wejherowie. Tu podziękowania dla Tomka za oprowadzenie mnie po swoich terenach. Powiem Wam, że nie znałem Wejherowa od tej strony. Słyszałem o różnych legendach. Niejednokrotnie tam byłem, niejednokrotnie oglądałem, ale no, zakład psychiatryczny, teren byłej jednostki wojskowej, zakłady Messerschmitta, Focke-Wulfa, spalarnia zwłok, no, zrobiły na mnie spore wrażenie. Nie zdawałem sobie sprawy, że Wejherowo w czasie II wojny światowej odgrywało właśnie taką dużą rolę, jeżeli chodzi o zaplecze i przemysł niemiecki. Jednak też bardzo dużym zaskoczeniem dla mnie było to, że w Wejherowie znajdowała się placówka Lebensbornu, Ahnenerbe, że w Wejherowie znajdowała się pracownia właśnie szalonego profesora, który wytwarzał mydło z ludzi. I a propos właśnie mydła z ludzi. Dzisiaj przyjechałem, to znaczy noc żeśmy spędzili tu w Orłowie. Wczorajszą taką atrakcją to było właśnie, że jeden z turystów spadł sobie z klifu. No i to było jedno z takich największych wczoraj atrakcyjnych wydarzeń. Jednak ludzie, którzy tu przyjeżdżają, też nie zdają sobie sprawy, że Redłowo, Orłowo, Sopot były miejscami, w którym w czasie II wojny światowej dochodziło do tajnych spotkań, że te miejscowości odgrywały bardzo dużą rolę właśnie, można tak powiedzieć, w przemyśle niemieckim. Zaraz jadę do Sztutowu, jadę na Mierzeję Wiślaną. Dosyć spora grupa tam dzisiaj się właśnie zebrała. No i kontynuacja tematu właśnie produkcja mydła z ludzi. Tak jak w jednej z audycji ostatnich powiedziałem wam właśnie, że Gdańsk, Wrzeszcz szczególnie był takim miejscem, gdzie prowadzono te eksperymenty. Jedno z dwóch miejsc w Polsce, gdzie na masową skalę używano w czasie II wojny światowej gilotyny. No, Poznań, Cytadela i właśnie Zakład Higieny niemieckiej, tak to się nazywało, gdzie szaleńcze umysły doszły do wniosku, że gilotyna będzie jednym z najskuteczniejszych metod pozyskiwania tak zwanych konserw do eksperymentów, badań i produkcji mydła. Proces produkcji mydła. Nie jestem specjalistą.
I na pewno nie byłbym użytkownikiem. No, chociaż propaganda niemiecka, która w czasie II wojny światowej uczyniła swoje, że ludzie używali tego mydła. Nie wiem, czy gdyby mnie podano odpowiedniej takiej indoktrynacji i w sumie do czynienia miałbym z jedynym produktem, nie wiem, bo tak od razu ochoczo powiedziałem, że na pewno bym nie skorzystał. No, trudno powiedzieć, jakbym zareagował w czasach, kiedy właśnie to istniało. Podobozy, filie, komanda robocze, tak samo jakieś tam pojedyncze placówki znajdowały się porozrzucane po całej linii wybrzeża, które zajęli Niemcy po 1939 roku. Masa willi, masa pałacyków, masa, nie wiem, jakichś takich odosobnionych kompleksów, no kompleksów, duże słowo powiedziane, małych obiektów zrzeszonych w grupy, które właśnie miały świadczyć usługi na rzecz produkcji mydła. I mydło produkowane z ludzi miało nie być jedynym z produktów, które Niemcy sobie wymyślili, że będą robili z ludzkich ciał. Kości, wiadomo, miały być mielone, miały być spopielane, wykorzystywane jako nawóz. Skóra, wiadomo, miała iść do produkcji. Włosy też znalazły swoje zastosowanie. Jednak największym takim aspektem, który, no nie powiem, że głównym takim wiodącą ideą tego całego zamysłu wykorzystania ludzkich ciał, było właśnie stworzenie części zamiennych dla żołnierzy na froncie. Prowadzono eksperymenty nad przeszczepami, prowadzono eksperymenty, wypompowywano masowo krew z Polaków, która miała służyć do transfuzji na froncie. Zeszyty oświęcimskie to właśnie obrazują, pokazują. W Norymberdze ten proces też był poruszany i jak do dzisiaj nikt za to nie poniósł żadnej odpowiedzialności. Nie wiem, na jakim etapie to było wszystko pod koniec II wojny światowej, jak ten mechanizm do końca działał, jednak dzisiaj dotrzeć do jakichś tam dokumentów, do świadków tamtych wydarzeń jest bardzo ciężko. W zasadzie ja bazuję, tak jak od zawsze Wam mówię, bazuję tylko i wyłącznie na opowieściach, na przekazach, na takich właśnie bajaniach, które przekazał mi wczoraj Tomasz. Dzisiaj w Sztutowie na pewno znowu się nasłucham niesamowitych opowieści i co z tym zrobić? Jak wykorzystać tą wiedzę? Do jakiego momentu w zasadzie można gromadzić takie informacje i przekazywać dalej? Czy ktoś jeszcze tym w ogóle się interesuje? Czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Byłem ostatnio w Bibliotece Uniwersyteckiej w Gdańsku, szukając dokumentów właśnie na temat wytwarzania i produkcji mydła z ludzi. Małe, powiem wam tak, że spodziewałem się czegoś więcej. Spodziewałem się, że w archiwum tam znajdę jakieś dokumenty, jakieś opracowania, że znajdę jakieś wykazy. Okazuje się, że bardzo mało na ten temat jest opracowań. No, z internetu nie korzystam. Staram się unikać w zasadzie pozyskiwania informacji z internetu. Po prostu mam jakąś schizę na temat gromadzenia, na mój temat informacji przez sztuczną inteligencję i chyba tak już zostanie cały czas. I teraz takie rodzi się pytanie, czy ktokolwiek jeszcze dzisiaj chce tej wiedzy dotyczącej właśnie produkcji mydła z ludzi? Czy ktoś jeszcze w ogóle jest zainteresowany tym szaleństwem, które ogarnęło, słuchajcie, Niemców w latach 40. Wczoraj, jak chodziliśmy sobie tam po Wejherowie, pojechaliśmy na tak zwaną spalarnię do Bakutila, gdzie były spalane jeszcze w latach 80., 70. Kości z przetwórstwa mięsnego. Okazuje się, że taka spalarnia znajdowała się tam już w czasach II wojny światowej. Jeżeli chodzi o pozyskiwanie konserw tak zwanych dla przemysłu niemieckiego, to od 1939 roku już pierwsze zbrodnie, które były dokonywane na ludności polskiej, kaszubskiej, na terenie właśnie Trójmiasta, wywożenie zwłok do Piaśnicy, okazuje się, że w tym momencie już było pozyskiwany materiał do eksperymentów i badań. Czyli w którym momencie to mogło się wszystko zacząć? No, to nie są moje przypuszczenia. Wyczytałem sobie kiedyś taką broszurę na temat niemieckiej akcji, gdzie pozbywali się osób chorych psychicznie, że wtedy już prowadzono pierwsze eksperymenty właśnie nad metodami uśmiercania. Po raz pierwszy zastosowano wtedy samochody do gazowania właśnie tych nieszczęśników za pomocą spalin, ale też wyczytałem tam o tym, że już w 1938 roku pozyskiwano ciała do eksperymentów dla Akademii Antropologii i Medycyny jakiejś tam w Berlinie, potem w Monachium, w Dreźnie, w Lipsku znajdowały się takie pracownie. Jednak główne zagłębie później powstało na terenach okupowanej Polski. W niemieckich obozach koncentracyjnych prowadzono te eksperymenty na szeroką skalę. Takim największym zagłębiem to było Auschwitz-Birkenau, tam gdzie dokonywano największych zbrodni. Obóz w Sztutowie dostarczał w zasadzie materiałów dla Spanera, jeden z głównych organizatorów właśnie tego procederu w Gdańsku.
Filia Gestapo z budynku, znaczy siedziby Gestapo w Gdańsku też ochoczo dostarczała właśnie materiałów poglądowych i materiałów w postaci ludzkich zwłok, które potocznie były nazywane konserwami. I teraz dzisiaj w nocy właśnie padło takie lakoniczne stwierdzenie. Ja tu kiedyś nakręciłem taki materiał, to były takie bajania o tym, że Hitler w 1939 roku przechadzał się tu po klifie w Orłowie. Do Redłowa sobie gdzieś tam ponoć doszedł. No i po raz kolejny taką legendę dzisiaj usłyszałem. I teraz szaleństwo z tamtego okresu. Czy one zostało całkowicie zażegnane, czy to szaleństwo zostało ukrócone, czy te szaleństwo zostało w jakikolwiek sposób po prostu zaniechane? Przypuszczam, że nie. Eksperymenty medyczne trwają do dzisiaj. Do dzisiaj jest ten przemysł, słuchajcie, już tak rozwinięty, już jest tak rozbudowany, że tego w żaden sposób nie da już się pohamować. Dzisiaj to nazywa się zupełnie inaczej, to możemy nazwać już kosmetyką estetyczną, możemy nazwać ten proceder, nie wiem, współczesną medycyną, która została zapoczątkowana, słuchajcie, właśnie w latach 40. przez pseudonaukowców niemieckich. I teraz tak przeskoczę w temat, tak zwane żywe trupy Hollywood. Wszystkie te gwiazdy, które gdzieś tam poddały się wszystkim tym zabiegom upiększania, operacji plastycznych, wstrzykiwania sobie botoksów i tych innych, są takim efektem prac zapoczątkowanych przez Niemców w Austrii, Szwajcarii, no i przeniesione potem na tereny okupowanej Polski. Do laboratoriów szalonych naukowców i co ciekawe, słuchajcie, dzisiaj też niesamowite takie opowieści na temat Orłowa i Sopota, że w willach, które zajmowali tutaj właśnie prominenci w czasie II wojny światowej, niemieccy, też miały miejsce taki proceder. Później składowiska mydła wytwarzanego z ludzi, które znajdowały się właśnie na terenie Trójmiasta i między innymi w Orłowie do 1946 roku, w schronach i w kazamatach, które znajdują się do dzisiaj na klifie. Wystarczy przejść do schronu artylerii stałej, BASA, znaleźć starą komorę, w której właśnie Niemcy w 1945 roku mieli składowisko chemiczne. Była tam niby broń chemiczna, miał się tam znajdować fosgen i peryt i między innymi miały się znajdować wyroby pochodzące właśnie z wytwórni, która znajdowała się we Wrzeszczu i gotowe produkty miały tu się znajdować, mianowicie mydło z ludzi. Czy to jest prawda? Nie mam zielonego pojęcia, nie mam na to żadnych dowodów, nie mam na to żadnego dokumentu potwierdzający ten fakt. Tylko i wyłącznie opowieści, które sam zmyślam. I słuchajcie, niech tak zostanie, że wszystkie, wszystkie, wszystkie opowieści, które wam opowiadam, które nagrywam od wielu, wielu, wielu lat, wymyśliłem sam. I tej wersji, słuchajcie, się trzymamy i to jest wersja najbardziej bezpieczna. Dlaczego? Bo od pewnego czasu okazuje się, że stałem się bardzo niewygodny dla jakiejś tam grupy, której poświęcę odcinek niedługo. No, będzie troszeczkę kontrowersyjny ten odcinek, pokażą się tam nazwiska, pokażą się tam... No właśnie, co się pokaże, to niebawem zobaczycie, ale na pewno troszeczkę dokumentów ze stempelkiem i podpisem odpowiednich organów na pewno ukaże się na moim kanale. Ale to jest kwestia, no nie wiem ile, jakiego czasu. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Czy takie bajania Dariusza Kwietnia mogą wywołać jakiś skutek, jakąś reakcję gdzieś wyżej postawionych osób? Okazuje się, że tak. Że coś takiego zmusza ludzi do oglądania mojego kanału, zmusza niektórych ludzi do zmiany swojej, no nie powiem jak to powiedzieć, nie tyle wizji, jak kurde, pewnego planu, który został narzucony, znaczy nie tyle narzucony, który został podjęty kilka, kilkanaście lat temu w celu, no właśnie jakim? To też dowiecie się z kolejnych odcinków. Wracając do produkcji mydła z ludzi. Proceder ten był na tak szeroką skalę rozpropagowany w latach 45-47, że nie udało się niemieckim propagandystom, tak zwanym reakcjonistom Zachodu, tego procederu wymazać. Okazuje się, że w Niemczech Zachodnich, gdzie od razu od 1945 roku podjęto akcję zacierania wszelkich śladów po obozach koncentracyjnych, takich jak Dachau, Sachsenhausen, Dora, nie udało się, słuchajcie, tego wykasować. Nie udało się tego w jakikolwiek sposób zniszczyć. Dlaczego? Bo właśnie poprzez taki myk, przez taki właśnie element, którego nie brali pod uwagę jak mydło z ludzi, że ta tajemnica nie zostanie nigdy zachowana, że poprzez kostki z mydłem Ludzie zaczną dociekać i ludzie zaczną dopytywać skąd, co, jak, kto i dlaczego. Kolejny błąd, jaki Niemcy popełnili, zostawiając największy dowód, największe archiwum swoich zbrodni, to były tatuowane numery ludziom na rękach w Auschwitz-Birkenau. Jedyny obóz, gdzie tatuowano właśnie te numery. I ta numerologia, słuchajcie, dzisiaj pozwala nam odtworzyć proces zbrodni niemieckich. W swoim życiu poznałem kilka osób, które miały wytatuowane numery na rękach. W Łodzi, gdzie mieszkałem na ulicy Kresowej, mieszkał taki Tadeusz Winkowski. On był więźniem Oświęcimia. To, co on mi opowiadał, no w sumie zapoczątkowało tą taką fazę, taką, no nie tyle fazę, jak podjęcie decyzji o tym, że trzeba to w jakikolwiek sposób nagłaśniać. To były historie takie związane właśnie z Łodzią. Kiedyś tam kręciłem materiały, wspominałem o nim. Dlaczego teraz wspominam o Tadeuszu Winkowskim? Spotkałem człowieka, z którym po prostu taka lakoniczna rozmowa, mówię, że mieszkałem w Łodzi na Grębachu, że mieszkałem na Małej Kresowej, na Krótkiej Kresowej, że mieszkał tam właśnie taki Tadziu, no pijaczyna totalny, no niesamowity, niesamowity taki ewenement widzewski. Okazało się, że ten człowiek znał Tadzia. Gdzieś tam prowadził z nim jakieś interesy szemrane w latach tam 50., 60. i też pojawił się taki element mydła, mydła z ludzi. Czyli w Łodzi ten temat też był znany. Nie wiem, czy w Łodzi właśnie preparowano, czy gdzieś tam odbywała się produkcja. Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że Łódź była takim zagłębiem, gdzie masowo prowadzono akcje germanizacji i takiego dalszego jakby wysyłania w głąb III Rzeszy dzieci zrabowanych na terenach wschodnich Polski, Białorusi, Ukrainy, Litwy, Łotwy i wysyłanie ich w głąb Rzeszy. Kiedyś kręciłem te materiały, możecie znaleźć je w starych odcinkach właśnie jeszcze w czasach, kiedy mieszkałem sobie w Łodzi. I teraz wracają wspomnienia właśnie rozmów z owym człowiekiem. Pokazywał mi swój numer i czego najbardziej żałuję, że nie zapisałem i nie zapamiętałem numeru, który on miał wytatuowany na ręce. Później mieszkańcy Głuszycy, kilku było, którzy właśnie też byli więźniami w Oświęcimiu. Też kiedyś opowiadałem o moim sąsiedzie, który przychodził do nas do szkoły do Włókienniczej. Opowiadał o swoich losach właśnie związanych z Oświęcimiem. I teraz przyszedł taki moment, kiedy pamięć o tych ludziach została całkowicie zapomniana. Kiedy już o tych ludziach się w ogóle nie wspomina, czasami gdzieś ktoś może wspomni, ktoś jak pójdzie sobie do Tadzia na cmentarz na Dołach w Łodzi i postawi mu świeczkę. Z tego co wiem, żadna rodzina jego nie została, był samotnym człowiekiem, tak jak wiele osób, które poznałem, które właśnie przeżyły gehennę II wojny światowej, nie pozostawiły po sobie ani rodzin, żadnego śladu. I teraz ta pamięć całkowicie zostaje zapomniana. Tak jak wczoraj właśnie na tym cmentarzu psychiatrycznym powiedziałem, że taka tabliczka, ta płyta nagrobna jest świadectwem historii, jest takim jakby dowodem osobistym osoby, która leży sobie gdzieś tam w takim już w zasadzie porzuconym, zapomnianym cmentarzyku. I teraz okazuje się, że masa takich cmentarzy jest niszczona, że masa takich cmentarzy jest dewastowana, płyty są wyrywane, żeby właśnie na podstawie imion, nazwisk, które są tam, dat urodzeń, nie odtworzyć historii tych ludzi. I teraz taka konkluzja mi się nasuwa, że no właśnie, nie potrafię jej nawet wyrazić, nie jestem w stanie tego opowiedzieć, nie jestem w stanie jakoś zobrazować tego, co gdzieś tam w mojej głowie się wytwarza na temat właśnie produkcji, wykorzystywania w produkcji, w przemyśle więźniów, nie jako siły roboczej, tylko jako materiału, z którego pozyskiwano jakieś tam komponenty, produkty. Dzisiaj mamy do czynienia z fabrykami, które już na masową skalę produkują części zamienne dla ludzi, czyli nerki, wątroby, jak skórę sztucznie się już wytwarza, można sztucznie płuco wytworzyć. Za pomocą drukarki 3D można wydrukować kompletny szkielet. No dla mnie jest to po prostu niewyobrażalne, nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Pozostaje tylko nadal jeden element, którego nie udało się naukowcom przeskoczyć. Mianowicie jak przełożyć jaźń do takiego, no nie wiem, produktu, który by się nazywał idealnym ciałem. Aczkolwiek teraz eksperymenty prowadzone przez wielkich, no nie wiem jak to nazwać, ludzi takich jak Elon Musk, który dostał pozwolenie na wykorzystywanie sztucznej inteligencji i cyfryzacji przy leczeniu ludzi do masowej produkcji sztucznych ludzi. Dla mnie jest to po prostu nieosiągalne, no, znaczy nieosiągalne. Nie jestem w stanie ogarnąć tego umysłem. I dzisiaj żyjemy sobie w XXI wieku. No w sumie ktoś powiedział, że to dopiero początek XXI wieku, ale Zaawansowanie tych prac jest po prostu przerażające. Z jednej strony prymitywizm, który możemy obserwować na frontach Ukrainy, gdzie ludzie się mordują, zarzynają masowo, z drugiej strony produkcja właśnie takich hybryd. Także dzisiaj na pewno w Sztutowie temat będzie poruszony, na pewno dzisiaj będziemy o tym sobie tam rozmawiali, bo w sumie takim głównym celem tego spotkania dzisiaj będzie to, co działo się właśnie na terenie Trójmiasta, jeżeli chodzi o produkcję, no bo produkcję mydła z ludzi. Temat jest, no nie powiem, że przyjemny, bo w momencie, kiedy zaczynam się zagłębiać troszeczkę w tą literaturę, kiedy zaczynam się wczuwać troszeczkę w temat, no niestety ryje to banie. Bo każdy sobie, kto ogląda gdzieś tam jakieś filmy, jakieś materiały, gdzieś tam sobie teraz coś obejrzy, ten mój pseudofilmik i kurde sobie pomyśli, no tak, faktycznie z ludzi produkowano mydło, gdzieś tam pozyskiwano skórę, kości, tylko wyobraźcie sobie, jak ten proces wyglądał, jak dochodziło do tego, jak preparowano zwłoki, przede wszystkim jak pozyskiwano konserwę. Zdrowego, silnego, młodego człowieka brano gdzieś do jakiegoś więzienia, przetrzymywano go tam w jakichś kazamatach, potem brano go na salę straceń, czyli tam, gdzie stała gilotyna, obcinano mu głowę i później ciało w jakiś sposób tam konserwowano, żeby pozyskać pozostałe elementy. Nie będę tutaj zdradzał teraz wszystkich takich aspektów, bo one, słuchajcie, są naprawdę bardzo brutalne i no, w niejednym wywołają uczucie mdłości. I teraz taki przepiękny poranek, piękny wschód słońca, ja pitole takie głupoty. No słuchajcie, no historia nie zna przerw, historia nie zna właśnie takiego pojęcia jak stagnacja, że dla historii nie ma znaczenia miejsce ani czas. To znaczy czas, w którym powstawała historia, kiedy się tworzyła, ma znaczenie. Jednak dzisiaj, po tylu latach, dochodzimy do momentu, kiedy właśnie moment wielkiego otwarcia wrót już stał się praktycznie faktem. Kiedy powrót tak zwanej rasy panów staje się faktem. Kiedy depopulacja staje się faktem. I czy ma jakieś znaczenie teraz tutaj taki problem, że w czasach II wojny światowej pseudonaukowcy niemieccy prowadzili takie eksperymenty? Czy ma jakiekolwiek dzisiaj znaczenie? Nie wiem, ocenicie sobie sami.